Cześć, Natalia Knap z tej strony. Dzisiaj chciałabym Wam zaproponować zamianę słowa na słowo. Chciałabym, żebyśmy wyrzucili ze słownika słowo fiksację, a zamienili je słowem projekt. Dlatego, że słowo fiksacja jest jakieś takie pejoratywne. Zakłada z góry, że coś jest z tym nie tak. Natomiast jak poobserwujecie sobie osoby w spektrum, które, zwłaszcza dziewczynki, to zobaczycie w tych historiach coś takiego, że te projekty, fiksacje zmieniają się, że to nie jest coś, co jest na całe życie, tylko bardzo często dana osoba wpada z projektu w projekt, z projektu w projekt. I ja doskonale wiem, jak ten mechanizm działa, ponieważ taką fiksacją mojego życia jest pisanie, czy muzyka i słuchanie muzyki, natomiast cała reszta rzeczy, na których się w życiu fiksowałam, to były właśnie takie projekciki. Jak miałam wyposażyć sobie mieszkanie w dywany, rzeczywiście nazwałam to w swojej głowie projekt dywan i około miesiąca, jak szalona, przeglądałam różne strony, wybierałam, dobierałam, pytałam się tych dywaników, czy będą wkładem do mojego mieszkania i czy moje mieszkanie chce ten dywanik. I rzeczywiście zajęło mi to około miesiąca ostrego zainteresowania się tematem, ostrego przeglądania tego tematu, natomiast nauczona już doświadczeniem tych różnych mm, projektów, które przerobiłam w swoim życiu, wiem, że większość z nich wcześniej czy później kończy się. Większość z nich wcześniej czy później przestaje być interesująca, ale też najzwyczajniej w świecie projekt pod tytułem dywan nie jest projektem na całe życie, ponieważ ja potrzebuję jakąś ilość dywanów do swojego pomieszczenia i większej ilości dywanów nie kupię po prostu, bo one mi nie są potrzebne. I wtedy, kiedy zamieniłam słowo fiksacja na projekt, po pierwsze przestałam się za to biczować, po drugie zaczęłam ufać sobie, że większość moich projektów to nie są projekty na całe życie. Ja mam nad tym kontrolę, choć z boku to wygląda, jakbym nie miała. I one zawsze w dziewięćdziesięciu procentach przypadków kończą się na pewnym etapie. Moja głowa widocznie raz na jakiś czas musi się zająć jakimś projektem, bo inaczej z nudów oszaleje. I dla mnie to jest okej, mam na to pełną zgodę, ale też pełne zaufanie, że wiem, co robię, wiem, po co to robię i wiem, że wcześniej czy później ten projekt dobiegnie końca. Cześć!